Cześć wszystkim. Zapraszam na kolejne rozpakowywanie. Tym razem wyczekiwana dość długo przeze mnie edycja kolekcjonerska filmu Tenet, pochodząca z serii Filmarena Collection, oznaczona numerem 167. Czekałem na paczkę w sumie, szczerze mówiąc, jakieś ponad pół roku, ponieważ możliwość zakupu pojawiła się w okolicy października. Teraz mamy maj i dopiero paczuszka doszła. No ale dodam też, podobno były problemy z jakością produktu i tam Filmarena musiała chyba jeszcze raz produkować. No nieważne. W każdym razie przesyłka już jest. Można ją w końcu otworzyć. I co? Przejdźmy do rozpakowania. Całość przyszła w takim kartoniku. Mam nadzieję, że nic po drodze się nie uszkodziło, bo z pocztą to bywa różnie. Mamy trochę styropianu. Fakturka. Dodatkowo jeszcze dokupiłem tą plastikową osłonkę, by się nic nie uszkodziło. Teraz to trzeba jakoś wyjąć. Najwyżej rozetnę po prostu pudełko. To, co jest właśnie fajne w Filmarenie, to to, że jednak oni te kolekcjonerki dość dobrze pakują. Inny mój film, którego rozpakowanie też mam na YouTubie, równie dobrze był zapakowany. Ok, już tu widać zawartość. Jakieś dodatkowe folijki. Samą tekturę możemy rzucić na bok.
I oto jest Tenet numer 167, wersja 4K. Jaki numer? 551 z 750. Nie wiem, czy to będzie dobrze widać. Jest taki efekt 3D. Tak wygląda na grzbiecie. U góry powtórzenie. Tutaj same wspaniałości. No i jeszcze z tyłu karta. No i to przejdźmy do rozpakowania. Tu widzę, że jest leciutko folia naderwana, to możemy zacząć bez noża. Tu jeszcze, jak widać, naklejka jest na folii, tak więc sobie ją zostawię, żeby później przekleić. Tak się prezentuje jeszcze okładeczka. Bardzo fajny efekt 3D. Wydaje mi się, że lepiej to widać tak na żywo, aniżeli okiem kamery. Taki typowy właśnie jak do 3D struktura. Sama karta. Zawartość płyt. I czy jest polski? Tak nie widzę na pierwszy rzut oka. A nie jest. Tak więc spoko. Tutaj jest białe. Odklejmy kartę. Z tej strony mamy takie coś. I z drugiej strony okładki jest takie wybłyszczenie głównego bohatera. I zobaczmy, jak się przedstawia zawartość. Tam w środku widać, że są elementy wydruków. I mamy steelbook. Taką jakby kopertkę z fotosami z filmu. No i na odwrocie napis Tenet.
Jakość wydruku jest bardzo ładna. Tutaj jeszcze by takie formy mini plakatów. O, jak widać, mini plakaty mają czarny tył. Przedstawiają one w sumie bohaterów. I poza tym jeszcze forma mini artbooka. Jest to skrócona wersja takiego pełnowymiarowego artbooka, który też można kupić. No i mamy opis postaci, kto jest kto, jakieś kwestie dotyczące kostiumów, kręcenia scen i tym podobnych. Na pewno fajna rzecz dla kogoś, kogo ciekawi. Takie materiały za kulis. No i steelbook jeszcze zafoliowany, więc tu sobie skorzystam z noża. I tu, jak widać, jest taka na magnes, również trójwymiarowa, dość ciężka. No i z tego co widzę, to tu chyba w jeszcze jednej folii właściwy steelbook. No ale on jest akurat, wydaje mi się, że to jest to taka wersja sprzedażowa. Nie jest to jakieś konkretne wydanie Filmareny. Trochę szkoda, no ale i tak prezentuje się bardzo fajnie. Tenet.
No i na tyle główny bohater i zawartość trzech płyt. Zapewne zwykła wersja, wersja 4K, no i płytka z dodatkami. No i to by było na tyle, jeśli chodzi o to rozpakowanie. Teraz będzie trzeba po tym wszystkim posprzątać. I co? Dzięki za oglądanie i do następnego. Trzymajcie się, cześć.